Niniejszy program został przygotowany dzięki przyjaciołom i partnerom Andrew Wommack Ministries, w którym świętujemy pięćdziesiąt lat dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Don't Limit God. Um, I bought that book three years ago, and I read that whole book in one setting, and it really blessed me.
Nie ograniczaj Boga. Kupiłem tę książkę trzy lata temu i przeczytałem ją za jednym razem. Naprawdę mnie pobłogosławiła, otworzyła moje oczy.
Just opened my eyes.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce. A teraz Andrew kontynuuje nauczanie ze zmieniającego życie Słowa Bożego pod tytułem Nie ograniczaj Boga.
Welcome to our Friday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w piątkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today is the end of my third week of teaching on Don't Limit God.
Dzisiaj kończy się mój trzeci tydzień nauczania pod tytułem Nie ograniczaj Boga.
And next week is gonna be the end of this teaching, and I've said some powerful things.
W przyszłym tygodniu będzie koniec tego nauczania, a powiedziałem kilka potężnych rzeczy.
As I've said often, this is the second most important encounter I ever had with the Lord on January the thirty-first, two thousand and two, where He told me I was limiting Him by my small thinking.
Często to powtarzam, ale to drugie najważniejsze spotkanie z Panem, jakie kiedykolwiek miałem. trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku powiedział mi, że ograniczam go swoim małym myśleniem.
He used Psalms chapter seventy-eight, verse forty-one to get that across to me, and I have spent now three weeks talking about this, and I'm just now getting into the application.
Posłużył się Psalmem siedemdziesiątym ósmym, werset czterdziesty pierwszy, aby mi to przekazać. Spędziłem trzy tygodnie mówiąc o tym i dopiero teraz przechodzę do zastosowania.
I've talked about how that God doesn't just sovereignly make His will come to pass.
Mówiłem o tym, że Bóg nie sprawia suwerennie, że Jego wola się wypełnia.
We have to cooperate. There's a part that we play.
Musimy współpracować, mamy rolę do odegrania.
And then I talked about how that I was limited because I got lazy.
Potem mówiłem o tym, że byłem ograniczony, ponieważ stałem się leniwy.
I was comfortable where I was.
Było mi wygodnie tam, gdzie byłem.
I was afraid of men. I was afraid of persecution.
Bałem się ludzi, bałem się prześladowań, bałem się porażki i bałem się sukcesu.
I was afraid of failure. And I was afraid of success. And I talked about all of those things.
Już o tym wszystkim mówiłem przez ostatnie kilka dni, po tym jak ustaliliśmy, że Bóg ma dla nas więcej i rozpoznałeś, że ograniczamy Go swoim strachem przed różnymi rzeczami, jak aktywujemy Boży plan w naszym życiu i oglądamy, jak się wypełnia?
And then the last few days, after we've established that God does have more for us, and you recognize that we are limiting Him through all of these fears of different things, how do we activate God's plan in our life and see it come to pass? And I started talking about imagination.
I zacząłem mówić o wyobraźni, więc o tym mówiłem przez ostatnie kilka dni i dopiero docieram do dobrych rzeczy.
So that's what I've been talking about the last couple of days, and I'm just now getting to some good things. I really encourage you to please get these materials, because the last two days I've been talking about how important imagination is.
Naprawdę zachęcam Cię do tego, żebyś nabył te materiały, ponieważ przez ostatnie dwa dni mówiłem o tym, jak ważna jest wyobraźnia, a nie sądzę, żeby przeciętny człowiek myślał w ten sposób.
And I don't think that the average person thinks that way. They don't even understand what imagination is.
Ludzie nawet nie rozumieją, czym jest wyobraźnia.
Many people think imagination is childish, that children have an imagination.
Wielu ludzi myśli, że wyobraźnia jest dziecinna, że to dzieci mają wyobraźnię.
You know, I heard a, a guy, Roland, uh, that runs the Colorado Springs Christian School.
Słyszałem pewnego faceta, Rolanda, który prowadzi chrześcijańską szkołę w Colorado Springs.
He came and spoke at our Bible college, and one of our speakers had been speaking along these same things, and Roland got up, and since he deals with children all the time, he, he gave an illustration to where he asked, you know, I forgot the age now, but they were young people, like four or five-year-olds or something like that.
Przyjechał i przemawiał w naszej szkole biblijnej. Jeden z naszych mówców mówił o tych samych rzeczach, a Roland wstał i ponieważ cały czas ma do czynienia z dziećmi, podał ilustrację. Zapomniałem teraz wiek, ale byli to młodzi ludzie, cztero czy pięciolatki. Jak zapytał, ilu z was jest artystami?
How many of you are artists?
Ilu z was potrafi rysować?
How many of you can draw?
And did you know one hundred percent of the hands went up, and they all believed that they could draw?
I czy wiesz, że sto procent rąk poszło w górę i wszyscy wierzyli, że potrafią rysować?
And then he asked the exact same question to high school students.
A potem zadał dokładnie to samo pytanie licealistom.
How many of you can draw?
Ilu z was potrafi rysować?
And there was just two or three.
I było tylko dwóch lub trzech.
You know what? When people are young, they just imagine they can do anything.
Wiesz co? Kiedy ludzie są młodzi, wyobrażają sobie, że mogą zrobić wszystko.
And he said that by looking at their drawings, they couldn't all draw, but they imagined they could.
I powiedział, że patrząc na ich rysunki, nie wszyscy potrafili rysować, ale wyobrażali sobie, że potrafią i gdyby ta wyobraźnia była pielęgnowana, to o wiele więcej z nich, jeśli nie wszyscy, potrafiliby rysować.
And if that imagination would have been nurtured, that many more of them, if not all of them, might have been able to draw. But see, through the years, you draw something and somebody criticizes it, and man, it affects you, and, and you just limit, and you start putting limits on it.
Ale widzisz, w ciągu lat rysujesz coś i ktoś to krytykuje i to wpływa na ciebie i zaczynasz nakładać na to ograniczenia.
And again, I, I'm aware that certain people have certain talents and abilities, but I'm saying that we are, uh, children just believe that they can do anything.
Jestem świadomy, że niektórzy ludzie mają pewne talenty i zdolności, ale mówię, że dzieci po prostu wierzą, że mogą zrobić wszystko.
They have this vivid imagination, but as you become adults, most people just, in a sense, discard their imagination, or they think they do.
Mają żywą wyobraźnię, ale kiedy dorastamy, większość ludzi w pewnym sensie odrzuca swoją wyobraźnię lub myśli, że tak robią.
The truth is you still use your imagination constantly.
Prawda jest taka, że używasz swojej wyobraźni nieustannie.
You know, I took a tour to Israel one time, and I was the tour guide, and there was about forty-something people on this tour.
Pewnego razu pojechałem na wycieczkę do Izraela. Byłem przewodnikiem i było na niej ponad czterdzieści osób.
And anyway, we were on a bus, and I remember driving through the valley of Elah, where David fought Goliath.
Byliśmy w autobusie i pamiętam, że jechaliśmy przez Dolinę Ela, gdzie Dawid walczył z Goliatem i w tamtym czasie, było to jakieś dwadzieścia lat temu, nie wiem dokładnie jak jest teraz, ale w tamtym czasie w zasadzie nic tam nie było.
And it's and at that time, this has been twenty or something years ago, I don't know exactly how it is now, but at that time there was basically nothing there. And there were these hills that were round about this valley, and they were miles apart from each other, just exactly the way that the Bible describes it.
Były tam wzgórza, które otaczały dolinę i były one oddalone od siebie o wiele mil, dokładnie tak jak opisuje to Biblia.
And so we drove there, and the bus driver stopped on the side of the road and said, "This is where David fought Goliath.
Pojechaliśmy tam, kierowca autobusu zatrzymał się na poboczu drogi i powiedział: to tutaj Dawid walczył z Goliatem, czy ktoś chce wysiąść?
Does anybody want to get out?" And it was a hot day. People were enjoying the air conditioning in the bus.
To był gorący dzień, ludzie cieszyli się klimatyzacją w autobusie i nikt nie chciał wysiąść oprócz mnie.
Nobody wanted to get out except me. But man, I got out and I walked way out there, and I walked down to this little stream that flowed through, and I picked up five smooth stones, just like what David did in First Samuel chapter seventeen.
Wysiadłem i poszedłem daleko do małego strumienia, który tam przepływał. Podniosłem pięć gładkich kamieni, tak jak zrobił to Dawid w pierwszej księdze Samuela, rozdział siedemnasty.
And I stood there and I looked around and I imagined what it would have been like for David to be in that exact same spot and pick up those five stones and go fight Goliath with hundreds of thousands of people on these mountains round about.
Stanąłem tam, rozejrzałem się i wyobraziłem sobie, jak to było, kiedy Dawid znalazł się w tym samym miejscu, podniósł te pięć kamieni i poszedł walczyć z Goliatem, z setkami tysięcy ludzi na tych górach wokół.
I was imagining it. I couldn't see any of these things, but the Word of God had given me a report, and I just imagined it.
Wyobraziłem to sobie, nie mogłem zobaczyć żadnej z tych rzeczy, ale Słowo Boże powiedziało mi, jak to było i wyobrażałem to sobie, a to sprawiło, że ta historia ożyła.
And I mean, it made that come alive. And did you know that people were on this tour? Many of you, I'm sure, have been to the land of Israel.
Czy wiesz, że ludzie, którzy byli na tej wycieczce? Jestem pewien, że wielu z was było w Izraelu i jeden z częstych komentarzy, które słyszę, kiedy ludzie reklamują te wycieczki, mówi, że to sprawia, że Biblia ożywa.
And one of the common comments that I hear often when people are advertising it, it says it makes the Bible come alive.
Ludzie jadą tam i doznają objawienia, przeżywają doświadczenie z Panem, Pan ich dotyka i niektórzy z ludzi, którzy byli na mojej wycieczce, mówili, to miejsce jest namaszczone, nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy, Biblia jest taka prawdziwa, Bóg jest tutaj taki prawdziwy.
And people go over there and they have these epiphanies. They have these experiences with the Lord where the Lord touches them. And some of the people that were on my tour were saying there's just an anointing on this place that we've never seen before. The Bible is so real. God is so real here.
Czy wiesz, co tak naprawdę się działo?
Did you know what is actually happening? I don't believe that there is an anointing on the land of Israel more than there is here in Colorado or any place, wherever you are.
Nie wierzę, że w Izraelu jest większe namaszczenie niż tutaj w Colorado, czy w jakimkolwiek innym miejscu, gdziekolwiek jesteś.
And I know some people are offended by this.
I wiem, że niektórzy ludzie są tym zgorszeni.
I don't mean to be offensive.
Nie chcę nikogo gorszyć, ale myślę, że to, co sprawia, że Biblia ożywa, kiedy jedziesz do Izraela, jest fakt, że te rzeczy, o których czytałeś i posiadasz informacje, ale nie rozmyślałeś nad nimi, aż ułoży się w obraz, nie wpłynęło to na twoją wyobraźnię.
I'm just saying I think that what makes the Bible come alive when you go to Israel is the fact that these things you've read about and you got information, but you haven't meditated on it until it forms a picture. It hasn't affected your imagination. But when you go there and when you see it, all of a sudden you can picture the things that the Bible is saying, and the Bible just comes alive.
Ale kiedy tam jedziesz i kiedy to widzisz, nagle możesz wyobrazić sobie rzeczy, o których mówi Biblia i Biblia po prostu ożywa.
This is profound.
To jest głębokie.
Let me turn over here to Psalms chapter one and share this with you.
Pozwól, że przejdę do Psalmu, rozdział pierwszy i czymś się z tobą podzielę.
In Psalms chapter one, well, let me just read verse one.
Psalm, rozdział pierwszy. Pozwól, że przeczytam od pierwszego wersetu.
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful.
Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą niegodziwych, nie stoi na drodze grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana i nad jego prawem medytuje we dnie i w nocy.
But his delight is in the law of the Lord, and in his law doth he meditate day and night. This word meditate in the Hebrew is the exact same word that is used in chapter two, verse one, where it says, why do the heathen rage and the people imagine a vain thing?
To słowo medytować w języku hebrajskim jest dokładnie tym samym słowem, które zostało użyte w psalmie drugim, werset pierwszy, gdzie jest napisane: dlaczego poganie się buntują, a narody wyobrażają sobie próżne rzeczy.
It's the exact same word.
To dokładnie to samo słowo, więc kiedy to połączymy, kiedy czytamy, że tak nad jego prawem medytuje we dnie, w nocy, to jest tu mowa o tym, że on wyobraża sobie to prawo, bierze Boże Słowo i rozmyśla nad nim, aż pobudzi ono jego wyobraźnię.
So by putting this together, when it says that in his law doth he meditate day and night, it's talking about in his law he imagines. He takes the Word of God and meditates on it until it sparks his imagination.
O to mi chodziło, kiedy mówiłem o zwiedzaniu Ziemi Świętej.
This is what I was saying about when you tour the Holy Land. The reason things just come alive, the Bible becomes so real, is because you've read about David fighting Goliath, and you may know some of the details, but when you go there, when you see it, it helps your imagination.
Powodem, dla którego wszystko ożywa, Biblia staje się tak realna, jest to, że czytałeś o Dawidzie walczącym z Goliatem i możesz znać niektóre szczegóły, ale kiedy tam pojedziesz, kiedy to zobaczysz, to wspomaga twoją wyobraźnię i to właśnie w niej wszystko się dzieje.
And this is where everything happens. As I've already said in Isaiah chapter twenty-six, verse three, the word that was translated mind there was also translated imagination, and that Hebrew word means conception.
Jak już mówiłem w Księdze Izajasza dwadzieścia sześć trzy, słowo, które zostało przetłumaczone jako umysł, zostało również przetłumaczone jako wyobraźnia i to hebrajskie słowo oznacza poczęcie.
It's where you conceive things.
To tam płodzisz różne rzeczy.
If you can see it, then it becomes alive to you.
Jeśli możesz coś zobaczyć, wtedy staje się to dla ciebie żywe.
You know, there's been times that I've been trying to think about, God, how do I do something?
Bywały chwile, w których zastanawiałem się, Boże, jak mam to zrobić?
And I'm just praying and I'm meditating on it, and all of a sudden I see.
A potem modliłem się i rozmyślałem nad tym i nagle widziałem. Nie chodzi o to, że widziałem to swoimi oczami, ale widziałem w swoim sercu, co Bóg chce, abym zrobił.
It's not that I saw with my eyes, but I saw in my heart what God wants me to do. I may not have all of the details, but once I see it on the inside, I've got it.
Mogę nie mieć wszystkich szczegółów, ale kiedy zobaczę to wewnątrz, mam to.
I've got it.
Mam to.
You know, building these buildings that we're building, we're building over seventy million dollars worth of buildings in the last five and a half years, debt-free.
Budując budynki, które budujemy, stawiamy budynki o wartości ponad siedemdziesięciu milionów dolarów w ciągu ostatnich pięciu i pół roku, bez długów.
I had to sit down and see those buildings first.
Musiałem najpierw usiąść i zobaczyć te budynki, musiałem rozmyślać i je zobaczyć.
I had to meditate and see things. And I remember traveling over in Germany, and I saw an auditorium that I ministered in over there, and I thought, this is what I've been looking at.
Pamiętam, że będąc w Niemczech zobaczyłem audytorium, w którym usługiwałem i pomyślałem, to na to patrzyłem.
It was vague to me.
Było to dla mnie niejasne, nie miałem wyraźnego obrazu, ale kiedy zobaczyłem audytorium w Karlsruhe, pomyślałem, to jest to, czego chciałem.
I didn't have a clear picture, but when I saw that auditorium in uh, Karlsruhe, I thought, this is the, this is what I've been And it fit the vision that I had on the inside, and it helped my imagination to see it clearer.
To pasowało do wizji, którą miałem w swoim wnętrzu i to pomogło mojej wyobraźni zobaczyć to wyraźniej.
And so our auditorium that we're building isn't exactly like that, but it was inspired by that, and it helped me to see things.
Nasze audytorium, które budujemy, nie wygląda dokładnie tak samo, ale zostało tamtym zainspirowane i to pomogło mi zobaczyć pewne rzeczy.
You know, this is why when you're designing a house and stuff, people will go look at magazines and they'll look, and what it does, it helps your imagination.
To dlatego, kiedy projektujesz dom, ludzie oglądają magazyny i patrzą, i to pomaga ich wyobraźni.
You have to see things on the inside before you see things on the outside.
Musisz zobaczyć coś w swoim wnętrzu, zanim zobaczysz to na zewnątrz.
And people somehow or another have missed this.
Ludzie w jakiś sposób to przegapili, ale tym właśnie jest medytacja.
But this is what meditation is. It says in his law doth he meditate day and night.
Czytamy, nad jego prawem medytuję we dnie i w nocy.
That same word that was translated meditate was translated imagine in chapter two, verse one.
To samo słowo, które zostało przetłumaczone medytować, zostało przetłumaczone wyobrażać sobie w psalmie drugim, werset pierwszy.
You cannot meditate without imagining.
Nie możesz medytować bez wyobrażania sobie.
I remember when I was a kid, still living at home before I got married, and I was reading about David fighting Goliath, and I turned to a commentary, and the commentary, most of them say that Goliath was like nine foot six inches tall.
Pamiętam, że kiedy byłem dzieckiem i mieszkałem w domu, zanim się ożeniłem, czytałem o Dawidzie walczącym z Goliatem i zwróciłem się do komentarza i komentarz większość z nich mówi, że Goliat miał dwa metry osiemdziesiąt centymetrów wzrostu.
So what I did was go out on a tree, and I measured where nine foot six inches was, and then I bent down because most commentators believe that David was probably around five feet tall, and I'm taller than that, so I stooped down so that I could get his perspective and looked up at that.
Więc to, co zrobiłem, to wszedłem na drzewo i zmierzyłem, gdzie były dwa metry osiemdziesiąt centymetrów, a następnie schyliłem się, ponieważ większość komentatorów uważa, że Dawid miał prawdopodobnie metr pięćdziesiąt wzrostu, a ja jestem wyższy, więc schyliłem się, abym mógł uzyskać jego perspektywę i spojrzałem w górę.
And you know what I was doing? It was helping me imagine what David must have experienced as he saw Goliath.
Wiesz, co zrobiłem? To pomogło mi wyobrazić sobie, co musiał przeżywać Dawid, kiedy zobaczył Goliata.
And because, see, this is the way I study the Bible. I don't just read scriptures and store information and quote verses, but I will take what the Word says and then I'll imagine.
To jest sposób, w jaki studiuję Biblię. Nie tylko czytam pismo, przechowuję informacje i cytuję wersety, ale biorę to, co mówi słowo, a potem to sobie wyobrażam.
I'll meditate on it until it paints a picture on the inside of me.
Medytuję nad tym, aż to namaluje obraz w moim wnętrzu.
You know, the very first time I ever saw a person raised from the dead, I took John chapter fourteen, verse twelve, that says, Jesus was speaking, and he said, Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do, because I go unto my Father.
Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem osobę wskrzeszoną z martwych, wziąłem Ewangelię Jana, czternasty rozdział, dwunasty werset, gdzie mówił Jezus i powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, dzieł, których ja dokonuję, i on będzie dokonywał, i większych od tych dokona, bo ja odchodzę do mego Ojca.
And I was meditating on that.
I medytowałem nad tym.
I didn't just read it.
Nie tylko to przeczytałem.
Now see, I just quoted that verse to you.
Przed chwilą zacytowałem ci ten werset.
I could quote it, but I didn't just quote it.
Potrafiłem go zacytować, ale ja nie tylko go zacytowałem, ja wziąłem ten werset i medytowałem nad nim.
I took it and I began to meditate on it. Think about it. And I began to see that God said we would do the same works He did and even greater works.
Myślałem o nim i zacząłem widzieć, że Bóg powiedział, że będziemy czynić te same dzieła, które On czynił, a nawet większe.
Well, Jesus raised the dead. And at that time, I had never seen a person raised from the dead.
Jezus wskrzesił zmarłych, a ja w tamtym czasie nigdy nie widziałem kogoś wskrzeszonego z martwych.
And so I said, He promised that the same things He did, we would do.
Powiedziałem więc, że On obiecał, że te same rzeczy, które On robił, my też będziemy je robić, a Ewangelia Mateusza dziesięć osiem mówi: uzdrawiajcie chorych, oczyszczajcie trędowatych, wskrzeszajcie umarłych, wypędzajcie demony.
And then over in Matthew chapter ten, verse eight, he says, go heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. It's a command to do it.
To jest rozkaz.
And so I began to realize that, you know what, God had given me power and authority that I wasn't seeing functioning.
I tak zacząłem zdawać sobie sprawę, że Bóg dał mi moc i autorytet, którego funkcjonowania nie widziałem.
So I began to start meditating on raising the dead.
Zacząłem więc medytować nad wskrzeszeniem umarłych.
I took every instance in the Bible where a person had been raised from the dead, and And again, you know, uh, when Jesus rose from the dead, it says many came out of the graves and walked in the city.
Wziąłem każdy przypadek w Biblii, gdzie ktoś został wskrzeszony z martwych. Kiedy Jezus powstał z martwych, jest napisane, że wielu wyszło z grobów i chodziło po mieście.
I'm not including that because it doesn't, it's not a specific instance, it's just a passing mention.
Nie uwzględniam tego, ponieważ to nie jest konkretny przypadek, to tylko przelotna wzmianka. A jeśli spojrzysz na ludzi, którzy zostali wskrzeszeni z martwych, to osiem osób w Biblii zostało wskrzeszonych z martwych, począwszy od pierwszej Księgi Królewskiej, rozdział siedemnasty.
But if you just look at the people that were raised from the dead, there were eight people in the Bible that were raised from the dead, starting in First Kings chapter seventeen. And I took all of these instances out of their context and just put them on my computer.
Wyjąłem wszystkie te przypadki z kontekstu i umieściłem je w swoim komputerze.
At the time, it was just a, a legal pad, and I began to write these things down.
Wtedy był to tylko notatnik i zacząłem zapisywać te rzeczy, a następnie brałem te wersety i medytowałem nad nimi, aż całkowicie zaznajomiłem się z faktami.
And I would take those verses and I would meditate on it until I got totally familiar with the facts. And then after I had the stories and, and I felt like I understood them completely, I went even further than that, and I began to imagine what it was like for Elijah to stretch himself upon the child and put his hands upon his hands and his mouth upon his mouth and his uh, you know, body upon his body, and pray for him and feel his flesh wax warm.
A potem, kiedy już miałem tę historię i czułem, że całkowicie je rozumiem, poszedłem jeszcze dalej i zacząłem sobie wyobrażać, jak to było dla Eliasza położyć się na dziecku, położyć swoje ręce na jego rękach i usta swoje na jego ustach i swoje ciało na jego ciele i modlić się za niego i czuć, jak jego ciało robi się ciepłe.
And I, you know, I know some of you are gonna think I'm weird, but I think you're weird not to use your imagination.
Wiem, że niektórzy z was pomyślą, że jestem dziwny, ale myślę, że to ty jesteś dziwny, bo nie używasz swojej wyobraźni.
I not only saw Elijah doing this, I saw me doing it.
Ja nie tylko widziałem, jak Eliasz to robi, ale widziałem, jak ja to robię.
I remember getting on a bed and imagining that there was a body there and that I was going through this, and I imagined it.
Pamiętam, że położyłem się na łóżku i wyobrażałem sobie, że jest tam ciepło i że przechodzę przez to i wyobrażałem to sobie, a potem wyobrażałem sobie, że jestem jak Elizeusz i wskrzeszam z martwych syna Szunamitki.
And then I imagined myself being like Elisha and raising the Shunammite woman's son from the dead. And I imagined myself being like Jesus speaking to Lazarus and with a loud voice.
I wyobrażałem sobie, że jestem jak Jezus przemawiający donośnym głosem do Łazarza.
I would, I got all of the details, and then I would not only see Jesus doing this, I would see me doing it.
Zbierałem wszystkie szczegóły, a potem nie tylko widziałem, jak Jezus to robił, ale widziałem, jak ja to robię.
I would see me standing in front of that grave and calling forth somebody from the dead out of the tomb who had been dead for four days.
Widziałem, jak stoję przed grobem i wywołuję z grobu kogoś, kto był martwy od czterech dni.
And I spent months doing this, and I would imagine it and focus on it.
Spędziłem miesiące na robieniu tego. Wyobrażałem to sobie i koncentrowałem się na tym.
And it got to where I was so focused on it that when I slept at night, in my dreams, I would raise twenty or thirty people a night from the dead.
Doszło do tego, że byłem na tym tak skupiony, że kiedy spałem w nocy, w swoich snach wzbudzałem z martwych dwadzieścia lub trzydzieści osób w ciągu nocy.
It was a focus, and it got so real that even in my subconscious, I was thinking about this.
Skupiałem się na tym i stało się to tak realne, że nawet w swojej podświadomości myślałem o tym, a potem nagle ktoś umarł.
And then, all of a sudden, a person died. And I, I spoke to him and saw him raised from the dead.
Przemówiłem do niego i zobaczyłem, jak powstaje z martwych.
And some people don't connect these things, and they think, well, that was just an individual instance.
Niektórzy ludzie nie łączą tych rzeczy i myślą, to był tylko pojedynczy przypadek. Nie, ja musiałem to począć.
No, I had to conceive it.
Powtarzam, słowo jetzer, które zostało przetłumaczone jako umysł w księdze Izajasza dwadzieścia sześć trzy, zostało również przetłumaczone jako wyobraźnia i dosłownie oznacza poczęcie.
Again, the word yetzer that was translated mind in Isaiah twenty-six three, it was also translated imagination, and it literally means conception. I conceived this miracle, and I saw two people raised from the dead because I had been meditating on this and imagining myself doing it.
Ja począłem ten cud i zobaczyłem dwoje ludzi wskrzeszonych z martwych, ponieważ medytowałem nad tym i wyobrażałem sobie, że to robię.
And then I went, I don't know how long it was.
A potem, nie wiem jak długo to było, dziesięć lat, może dwanaście albo więcej, i pewnego razu pomyślałem, wiesz co, minęło dużo czasu, odkąd widziałem kogoś wskrzeszonego z martwych, więc zrobiłem to samo.
It was over a decade, maybe twelve years or more. And I one time thought, I said, you know what? It's been a long time since I've seen a person raised from the dead. So I went back and did the same thing. And I started studying all of the instances where somebody was raised from the dead.
Zacząłem studiować wszystkie przypadki, w których ktoś został wskrzeszony z martwych.
And I got to thinking about it.
Zacząłem o tym myśleć i znowu doszło do tego, że śniłem o tym w nocy.
And again, it got to the point that I would dream about it at night. And in my dreams, I would raise dozens of people from the dead every night.
W swoich snach każdej nocy wskrzeszałem dziesiątki ludzi z martwych, a potem czwartego marca dwa tysiące pierwszego roku umarł mój własny syn.
And then my own son died on March the fourth, two thousand and one. He had been dead for five hours, four hours when they called me.
Był martwy od pięciu godzin, czterech godzin, kiedy do mnie zadzwonili.
And I spoke, and my wife and I prayed and agreed and agreed, and praise God, my son was raised from the dead after being in a morgue, stripped naked.
Przemówiłem, moja żona i ja modliliśmy się i zgodziliśmy się i chwała Bogu, mój syn został wskrzeszony z martwych po tym, jak leżał rozebrany w kostnicy.
The doctors had pronounced him dead, had a toe tag on him in a freezer.
Lekarze orzekli, że nie żyje, był w lodówce z identyfikatorem na palcu, a kiedy przemówiliśmy, usiadł.
And when we spoke, he sat up. And you know what? There is a direct relationship between that and my imagination.
I wiesz co? Istnieje bezpośredni związek między tym a moją wyobraźnią.
I had gone back and started meditating once again on seeing people raised from the dead.
Wróciłem i zacząłem ponownie medytować nad oglądaniem ludzi wskrzeszonych z martwych i istnieje powód, dla którego mój syn został wskrzeszony z martwych, a mianowicie to, że ja to począłem.
And there is a reason why my son was raised from the dead, because I had conceived it. There's many people watching this that would love to see the supernatural power of God operate in their life, and you may pray for it, ask for it, beg for it.
Wielu ludzi, którzy to oglądają, chcieliby zobaczyć, jak nadnaturalna Boża moc działa w ich życiu i możesz się o to modlić, prosić o to, błagać o to, możesz pościć w tym celu.
You can fast for it. You can have people lay hands on you until they rub all of the hair off the top of your head.
Ludzie mogą nakładać na ciebie ręce, dopóki nie wytrą ci wszystkich włosów z głowy, ale jeśli tego nie poczniesz, nie urodzisz tego, a twoja wyobraźnia jest miejscem, w którym płodzisz te rzeczy, to twoje duchowe łono.
But if you don't conceive it, you will not give birth to it, and your imagination is where you conceive things. It's your spiritual womb. Are you seeing the things that you are praying for come to pass?
Czy widzisz, jak rzeczy, o które się modlisz, stają się rzeczywistością?
Have you seen it? Do you have this image on the inside?
Czy to zobaczyłeś? Czy masz ten obraz w swoim wnętrzu?
Or do you have an image of yourself as being inferior?
Czy też widzisz siebie gorszym? To też jest częścią tego, czym się dzielę.
You know, this is also a part of this whole thing that I've been sharing.
trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku, kiedy Pan powiedział mi, że ograniczałem go swoim małym myśleniem, jedną z rzeczy, które miały miejsce, było to, że nigdy nie widziałem siebie docierającego do ludzi na całym świecie.
January the thirty-first, two thousand and two, when the Lord told me I had limited Him through my small thinking, one of the things that had happened, I had never seen myself reaching people worldwide. I hadn't seen myself as being a leader.
Nie widziałem siebie jako przywódcę.
Now, I had information.
Posiadałem informacje.
If you would have asked me what God's will for my life was, I could have told you that someday I'm gonna make a worldwide impact.
Gdybyś zapytał mnie, jaka jest Boża wola dla mojego życia, mógłbym ci powiedzieć, że pewnego dnia będę miał wpływ na cały świat.
And again, I wished I had more time to explain this.
I znowu, chciałbym mieć więcej czasu, aby to wyjaśnić, więc wiem, że są ludzie, którzy będą kwestionować moje motywy.
I know that there's people that are gonna question my motives. I am not bragging on myself.
I nie chwalę się sobą, mówię, że Bóg powiedział mi, że będę docierał do ludzi na całym świecie.
I'm saying that God told me I was gonna reach people all over the world. I have known that for fifty years, but I didn't see myself doing it.
Wiem o tym od pięćdziesięciu lat. Ale nie widziałem siebie robiącego to.
I knew it was God's will. I knew that that's what He wanted.
Widziałem, że taka jest Boża wola.
I was moving that direction incrementally, step by step.
Wiedziałem, że tego właśnie chciał. Zmierzałem w tym kierunku stopniowo, krok po kroku, ale w dwa tysiące drugim roku Pan pokazał mi, że naprawdę go powstrzymywałem.
But in two thousand and two, the Lord showed me I was really hindering Him, and I hadn't let myself, I hadn't allowed myself to see me really making the impact that I know God Wanted me to do.
Nie pozwalałem sobie zobaczyć, że naprawdę mam wpływ, który Bóg chciał, żebym miał.
And you know what? I still deal with this today.
I wiesz co? Nadal się z tym zmagam.
We're celebrating fifty years now of ministry, and we've just had some people come in and give me congratulations and stuff, and I'm just shocked.
Obchodzimy właśnie pięćdziesięciolecie służby i przyszło do mnie kilku ludzi i złożyli mi gratulacje, ale ja jestem zwyczajnie zszokowany.
I'm shocked that these people even knew who I was.
Jestem zszokowany tym, że ci ludzie w ogóle wiedzieli, kim jestem.
I just, I still, it's hard for me to see myself in the position that God really has put me in.
Wciąż jest mi trudno zobaczyć siebie w pozycji, w której Bóg naprawdę mnie umieścił.
I'm just being candid with you. I know that there's people that'll criticize me over it and stuff like that, but I'm just being honest with you.
Jestem z tobą szczery. Wiem, że są ludzie, którzy będą mnie za to krytykować, ale jestem z tobą szczery.
It's, I've, I was used to being accept, rejected.
Przyzwyczaiłem się do bycia odrzucanym.
I was used to being passed over.
Przyzwyczaiłem się do bycia pomijanym.
But you know what? It's hard for me to get used to people accepting me and stuff.
Ale wiesz co? Trudno mi przyzwyczaić się do tego, że ludzie mnie akceptują.
And I have to change the images on the inside.
Muszę zmienić te obrazy w, w moim wnętrzu.
You cannot do what you haven't seen yourself doing.
Nie zrobisz czegoś, czego nie zobaczyłeś, jak robisz.
And back in two thousand two, I had not seen myself succeeding.
Jeszcze w dwa tysiące drugim roku nie widziałem siebie odnoszącego sukcesy.
I think I already gave this example, so I'm not gonna go into the detail, but Len and Kathy Mink interviewed me on a radio program, and they just were talking about how I had touched their life and impacted them, and it shocked me.
Myślę, że już podawałem ten przykład, więc nie będę zagłębiał się w szczegóły, ale Len i Kathy Mink przeprowadzili ze mną wywiad w programie radiowym i mówili o tym, jak dotknąłem ich życia i wpłynąłem na nich, i to mnie zszokowało.
And so when we went out to eat afterwards, I said something to them about, I'm just surprised that God used me to touch your life twenty years ago.
Kiedy potem poszliśmy coś zjeść, powiedziałem im, jestem zszokowany, że Bóg użył mnie, aby dotknąć waszego życia dwadzieścia lat temu.
And they, and they got on my case in a sense, saying, what's wrong with you?
W pewnym sensie naskoczyli na mnie, mówiąc, co z tobą nie tak? Byłeś w radio w całych Stanach Zjednoczonych przez dwadzieścia czy trzydzieści lat i jesteś zaskoczony, że ktoś cię słuchał?
You've been on radio all over the United States for twenty, thirty years, and you're surprised that somebody was listening? And you know what?
I wiesz co, ja po prostu nigdy nie pozwoliłem sobie na myślenie w ten sposób.
I just had never allowed myself to think that way. I was doing what God told me to do, but because of a fear of pride and a fear of what it would do to me and stuff, I just had never allowed myself to see that I was making this impact.
Robiłem to, co Bóg kazał mi robić, ale z powodu strachu przed pychą i obawą przed tym, co to ze mną zrobi, nigdy nie pozwoliłem sobie zobaczyć, że wywieram taki wpływ.
And because of it, I could not make a greater impact until I saw myself doing it.
I dlatego nie mogłem wywierać większego wpływu, dopóki nie zobaczyłem, jak to robię.
You know, there are people watching this program right now that whether you realize it or not, you have an image on the inside of who you are and what you can do.
Oglądasz teraz ten program niezależnie od tego, czy zdajesz sobie z tego sprawę, czy nie. Masz wewnątrz obraz tego, kim jesteś i co możesz zrobić, i u wielu z was ten obraz został wypaczony.
And many of you, that image has been skewed. It's not a correct image because you've had people criticize you, you've had people come out against you, you've had failures in your life, maybe you've been fired from jobs, maybe you've lost a marriage, maybe you've had things happen, and because of it, it has changed your image from what God, how God sees you and what God wants you to do, and you are limiting Him because somebody else has said you'd never amount to anything, and you have accepted those words and allowed those words to paint a picture on the inside of you, and it's limiting what God can do in your life.
Nie jest to prawidłowy obraz, ponieważ ludzie cię krytykowali, występowali przeciwko tobie, poniosłeś porażki w swoim życiu, może zostałeś zwolniony z pracy, może straciłeś swoje małżeństwo. Może przydarzyły ci się różne rzeczy i to zmieniło twój obraz z tego, jak widzi cię Bóg i co Bóg chce, abyś robił. I ograniczasz go, ponieważ ktoś inny powiedział, że nigdy do niczego nie dojdziesz. Przyjąłeś te słowa i pozwoliłeś, aby te słowa namalowały obraz w twoim wnętrzu i to ogranicza to, co Bóg może zrobić w twoim życiu.
You are gonna have to change that image.
Będziesz musiał zmienić ten obraz.
You're gonna have to go, what is it that God has called you to do?
Musisz się zastanowić, do czego Bóg cię powołał.
Like if it's like I was sharing today, if you believe that God told you the same works that He did, you will do also.
Tak jak dzieliłem się dzisiaj, jeśli wierzysz, że Bóg powiedział ci, że te same uczynki, które On czynił i ty będziesz czynić, to musisz zobaczyć, jak chorzy zostają uzdrowieni, jak otwierają się ślepym oczy i głuchym uszy.
So therefore, you need to see the sick healed. You need to see the blind eyes open, deaf ears open. You need to see the dead raised.
Musisz widzieć, jak umarli zostają wskrzeszani.
If you don't take those truths and meditate on it until you see yourself doing it on the inside, before you ever see it on the outside.
Jeśli nie weźmiesz tych prawd i nie będziesz nad nimi medytować, aż zobaczysz, że to robisz w swoim wnętrzu, zanim zobaczysz to na zewnątrz, jeśli nie pozwolisz sobie zobaczyć, jak kładziesz ręce na chorych, a oni zdrowieją, jeśli nie zobaczysz, że prosperujesz finansowo, nigdy tego nie zrobisz.
If you don't allow yourself to go there and see yourself laying hands on the sick and recovering, if you don't see yourself prospering financially, you'll never do it.
Musisz siebie zobaczyć, a przebywanie wśród ludzi, którzy zwiększają swoją wyobraźnię i zwiększają to, w co wierzą, jest zaraźliwe.
You've got to see yourself and getting around people who are, you know, increasing their imagination and increasing what they're believing for, it's contagious. It'll rub off on you.
To się na tobie odbije.
You know, there was a time that I went golfing at a real fancy place, and the guy, my media buyer, Doug Neese, he's a, he's a great guy, and he's a lot more prosperous than I am personally, you know, in his personal finances.
Pewnego razu poszedłem na golfa do naprawdę wytwornego miejsca. Mój kupiec medialny, Doug Neese, jest wspaniałym facetem i jest o wiele bardziej zamożny niż ja osobiście w swoich osobistych finansach.
And anyway, we played at this fancy golf course, the Broadmoor in Colorado Springs, and the caddy came up at the end, and he was cleaning my clubs, and I was gonna give him a tip.
W każdym razie graliśmy na tym wytwornym polu golfowym, The Broadmoor w Colorado Springs, a na koniec podszedł chłopak od noszenia kijów golfowych i czyścił moje kije, a ja zamierzałem dać mu napiwek.
You're supposed to give him a tip, and all I had was a twenty dollar bill.
Powinno się dać mu napiwek, ale wszystko, co miałem, to dwudziestodolarowy banknot, więc nachyliłem się do Douga i zapytałem, hej, masz rozmienić dwudziestkę?
So anyway, I leaned over to Doug, and I said, hey, have you got change for a twenty? I was gonna give the caddy a five dollar bill if you got change. And he just looked at me and he says, I'll take care of it.
Chciałem dać chłopakowi pięć dolarów, masz rozmienić?
And he went around and gave every one of the caddies a twenty dollar bill.
A on tylko spojrzał na mnie i powiedział, ja się tym zajmę.
Made me feel so small, so cheap. And I <laughs> realized that, you know what?
Przeszedł się po polu i dał każdemu z chłopaków od kijów po dwadzieścia dolarów.
I had an image on the inside of me that was cheap.
Poczułem się taki mały, taki skąpy i zrozumiałem, że wiesz co?
And so uh, another time I was playing in Phoenix with some other pastors, and a pastor came up to me and said, do you have change for a twenty?
Miałem w sobie obraz skąpstwa. Innym razem grałem w Phoenix z kilkoma innymi pastorami. Podszedł do mnie jeden z nich, zapytał, masz rozmienić dwudziestkę?
I want to give this guy a five dollar tip. And I said, I'll take care of it.
Chcę dać temu facetowi pięć dolarów.
And I went around and gave every one of them a twenty dollar bill.
Odpowiedziałem, ja się tym zajmę. I poszedłem. Dałem każdemu z pomocników dwadzieścia dolarów.
See, you gotta change that image. Instead of being cheap, instead of always buying the cheapest thing, the cheapest thing's not always the best thing.
Musisz zmienić ten obraz. Zamiast być skąpy, zamiast zawsze kupować najtańsze rzeczy.
Now, again, I don't believe that you have to throw it money away and be wasteful, but I'm saying many of us were raised with a poverty mentality, and yet you're trying to believe for prosperity.
Najtańsza rzecz nie zawsze jest najlepsza. Oczywiście nie uważam, że trzeba wyrzucać pieniądze i być rozrzutnym, ale mówię, że wielu z nas zostało wychowanym z mentalnością ubóstwa, ale próbujesz wierzyć o dobrobyt.
Have you ever seen yourself prosperous?
Czy kiedykolwiek zobaczyłeś, że ci się powodzi?
You have to see it on the inside before you can see it on the outside.
Musisz zobaczyć to wewnątrz, zanim zobaczysz to na zewnątrz. Musisz począć cud, zanim będziesz mógł urodzić cud.
You have to conceive a miracle before you can birth a miracle. This is what I'm talking about with your imagination.
Właśnie o tym mówię w kontekście twojej wyobraźni. Mówię ci, to jest potężne.
I tell you, this is powerful.
I teraz położyłem fundament, aby naprawdę przejść do rzeczy, które chcę powiedzieć o tym, jak Bóg nauczył mnie, abym go nie ograniczał, ale wyobrażał sobie siebie osiągającego sukces.
And I've just now laid a foundation to really get into some things I want to say about how God taught me to don't limit Him by imagining myself successful. This book will help you.
Ta książka ci pomoże, jeśli dotknie cię tak, jak mnie, to zmieni ona wszystko.
If it touches you the way it's touched me, it's a deal changer. So please listen as our announcer gives you this information.
Dlatego posłuchaj naszego lektora, który przekaże ci te informacje. Mam nie tylko książkę, mam audiobook, podręcznik, które zostały stworzone do nauczania innych.
I've not only got the book, I've got a study guide that is made for teaching other people. I've got C Ds and D V Ds that were taken from television.
Mam płyty C D i D V D, na których nagrano ten program.
We also have this free gift, this little um, static cling sticker that'll stick to a, a mirror or something like that.
Mamy również darmowy prezent, małą naklejkę statyczną, która przyklei się do lustra lub czegoś podobnego i będzie przypomnieniem, aby nie ograniczać Boga.
That'll be a reminder not to limit God. Listen to our announcer and then please call or write today.
Posłuchaj naszego lektora, a potem zadzwoń lub napisz już dziś.
That message and the book now that I'm reading, Don't Limit God, what a blessing.
To przesłanie i książka pod tytułem Nie ograniczaj Boga, którą teraz czytam. Co za błogosławieństwo, co za uwolnienie, co za wolność do tego, by zrzucić wszystkie swoje troski na Pana i zaufać Mu, wierzyć, że On może się o ciebie zatroszczyć.
What, just, just liberating, just freeing to, to let go, cast all your cares on the Lord and, and trust Him, believe that He can take care of you.
Odkryj, jak przestać ograniczać to, co Bóg chce zrobić dla ciebie i przez ciebie, z nauczaniem Andrew Nie ograniczaj Boga, które jest dostępne jako książka drukowana lub w formie audiobooka. Aby ją nabyć, zadzwoń do nas od wtorku do czwartku w godzinach dwunasta szesnasta lub wejdź na naszą stronę internetową a w m polska kropka com, zakładka sklep. Zdobądź to wartościowe nauczanie już dziś.